To jest niezwykłe wydarzenie. Dziesięć lat czekałem na to, abyśmy się spotkali.
Sobole to jest ulubione odzienie rektora.
Tak szybko uczelnie nie powstają, to jest proces, który nieraz trwa latami.
Witam jego eminencję Kazimierza kardynała Nycza.
Państwa sukcesy są sukcesami naszego kraju.
Byliśmy zszokowani tym, co usłyszeliśmy o innej stronie rektora.
Że jakąś odrobinę dobra jednak wnieśliśmy.
Wyzywał ludzi, poniewierał, weź tą wyp... stąd. Podchodził i zaraz obmacywanko jakieś.
Mogę M B A w trzy miesiące zrobić, jak się dogadam z rektorem, to jeszcze szybciej.
Łapówki od kilku do kilkunastu tysięcy.
Za jeden dyplom, tak?
Za jeden dyplom.
W dużej części to po prostu była fabryka dyplomów.
Możecie umieszczać przed swoim nazwiskiem tytuł M B A.
O nieprawidłowościach konkretnych nie wiedziałem nic.
On znał wszystkich. Polityków, sędziów, księży.
Miałam taką myśl, on jest nietykalny.
Studiował pan tam?
E, rozważałem to, złożyłem tam papiery.
A dlaczego akurat Collegium Humanum?
No może chociażby ze względów finansowych.
Skończył pan studia w Collegium Humanum?
Normalnie skończyłem studia.
Były rektor stworzył system, w którym wszystkim zależy, żeby wokół Collegium Humanum było jak najciszej.